Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To są ogłoszenia duszpasterskie na szóstą niedzielę zwykłą i ostatnie ogłoszenia duszpasterskie w karnawale bieżącego roku. Poprowadzą dla Państwa te ogłoszenia jak zwykle ksiądz Tomasz Nowicki
i ksiądz Łukasz Żołubak.
Serdecznie witamy. Z serca dziękujemy wszystkim, którzy po mszy świętej ofiarą do puszek wesprą dziś hospicja działające na terenie naszej diecezji.
Środą Popielcową siedemnastego lutego rozpoczniemy Wielki Post. Tego dnia Kościół nakłada obowiązek postu ścisłego na wiernych od osiemnastego do sześćdziesiątego roku życia, co oznacza trzy posiłki dziennie, w tym jeden do syta. W Popielec obowiązuje także zakaz spożywania mięsa i dotyczy on wszystkich, którzy ukończyli czternaście lat.
Msze święte z obrzędem posypania głów popiołem w kościele parafialnym o siódmej trzydzieści, dziewiątej trzydzieści i osiemnastej, a w Bierzycach i Kaniowie o godzinie szesnastej. Ofiary na tace składane w środę popielcową są przeznaczone na utrzymanie domu księży emerytów w Zielonej Górze. W Popielec kancelaria parafialna nie będzie czynna.
Zachęcamy do gorliwego uczestnictwa w nabożeństwach wielkopostnych. Droga Krzyżowa w każdy piątek o godzinie siedemnastej trzydzieści, a Gorzkie Żale w każdą niedzielę o godzinie siedemnastej. Z racji obostrzeń sanitarnych posypanie głów popiołem w środę popielcową odbędzie się w tym roku bez wypowiadania formuły pokutnej nad każdą osobą, a na zakończenie gorzkich żali nie będziemy oddawali czci krzyżowi przez pocałunek.
Na tablicy ogłoszeń wywieszono wielkopostny kalendarz postu o chlebie i wodzie. Obejmuje on dni pokutne od Popielca do Wielkiego Czwartku, a zatem za wyjątkiem niedziel i uroczystości. Chętnych do uczestnictwa w tym prostym i skutecznym dziele pokutnym prosimy, by zaznaczali wybrane przez siebie daty anonimowym krzyżykiem. Obok figury Fatimskiej Pani wyłożono zaś księgę abstynencji, gdzie mogą się wpisać podejmujący to wielkopostne wyrzeczenie.
Spotkania dzieci przygotowujących się do pierwszej Komunii Świętej odbędą się w przyszłą sobotę dwudziestego lutego w następującym porządku. O godzinie dziewiątej uczniowie Szkoły Podstawowej numer jeden, o godzinie dziesiątej uczniowie szkoły w Bierzycach i uczniowie z Niemiec, o godzinie jedenastej uczniowie Szkoły Podstawowej numer trzy.
Spotkanie młodzieży przygotowującej się do sakramentu bierzmowania z grupy starszej księdza Tomasza odbędzie się w przyszłą niedzielę dwudziestego pierwszego lutego o godzinie dziewiętnastej.
Z powodu utrzymania dotychczasowych obostrzeń sanitarnych w kościołach odwołujemy tegoroczne parafialne rekolekcje wielkopostne. Do świąt wielkanocnych przygotowujemy się natomiast poprzez codzienne nabożeństwa ku czci świętego Józefa przez cały miesiąc marzec. Szczegóły podamy w najbliższym czasie.
W piątek dziewiętnastego lutego nabożeństwo ku czci świętego Józefa na rozpoczęcie mszy świętej wieczornej.
A jeśli chodzi o prasę katolicką, to w tym tygodniu najnowsza niedziela o trudach trzeźwienia, o pośrednictwie Maryi oraz o mało znanej patronce małżonków przeżywających kryzys.
Tymczasem gość niedzielny o konieczności i sposobach pokuty, o krzyżu na Giewoncie, który przestał być słupem ogłoszeniowym, i o pustelni świętej Marii Magdaleny. Czytajmy.
Czytajmy. To już powoli koniec naszych ogłoszeń, ale jeszcze chcemy Wam życzyć, drodzy, dobrego czasu końcówki karnawału przed Wielkim Postem i dobrego wejścia właśnie w Wielki Post.
Księże Tomaszu,
Tak, słucham, księże Łukaszu.
a ile to pączków ksiądz zjadł w tłusty czwartek?
Mam powiedzieć szczerze?
Tylko szczerze.
Ale to będzie szokujące.
Nie szkodzi.
Dobrze, będę szczery do bólu. Zjadłem całe pół pączka i kilka faworków. Szczerze. <laughs>
A <laughs> zjadł ksiądz faworki od pani Teresy czy od pani Grażynki?
Zjadłem i jeden, i, i z jednego pieca, i z drugiego. <laughs>
Pozdrawiamy serdecznie panią Teresę i panią Grażynkę, które ofiarowały nam faworki.
Por favor.
Por favor.
Tak jakbym miał ułożyć jakiegoś mema, tak jak młodzież lubi y, memy czytać i oglądać, to właśnie bym zrobił takiego pora i właśnie favora.
I fawora. Duż, dużego fawora.
I napisał por favor, co znaczy po hiszpańsku chyba poproszę właśnie, proszę bardzo.
Tak. Poproszę. Czy jakoś tak.
<laughs>
Luz Maria, por favor.
O, por favor.
Kiedyś był taki serial Luz Maria, z babcią oglądałem zawsze.
I mówili te słowa por favor.
Por favor, tak.
O. A nasz ksiądz proboszcz częściej mówił per favore.
Per favore, być może.
<laughs> Per italiano.
To per italiano. Chyba.
<laughs>
Zachęcamy Was, drodzy parafianie, do tego, żebyście teraz w tych ostatnich dniach karnawału jeszcze posiedzieli razem przy kominku. My tutaj mamy taki elektryczny kominek, bo w tej...
I tam jest, tam jest płomień, ale nie wiemy, czy widzicie, drodzy widzowie, czy ten płomień jest widoczny.
Teraz zrobię takie czary mary, że pstryknę palcem i światła zgasną.
O. I teraz widzimy tylko kominek. Teraz znowu pstryknę i światło się zapalą. O.
<laughs>
<laughs> Magic.
Magic.
Tak. Więc cóż, karnawał po łacinie carnis vale, czyli żegnaj mięso. Więc mięsu mówimy papa.
Żegnaj mięsko. Papa. <laughs> I wszystkim widzom też mówimy.
Też mówimy papa.
Papa. <laughs>
<laughs> Dzięki.
Dzięki. <laughs> Coś z tego będzie. Z tej mąki.
To z panią, to z panią Teresą później.